Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie w tym nowym roku, wspólnie z Bertbertem i Skie.
Jej! Siema!
Jesteśmy starsi o rok, jej!
Ty jesteś starszy, jestem piękniejszy chyba.
Ty jesteś starszy, ja jestem młodszy o rok, jak zawsze.
On jest młodszy, on się długo będzie ten znowu robił w pieluchy, także
Tak, jeszcze trochę będę w pieluchy robił, dokładnie, moi drodzy.
trzeba będzie go przewijać znowu.
Dzisiaj jedziemy Alfami Romeo. Każdy ma inną Alfa Romeo.
Tak, tak, tak.
Ja mam Julię.
Ja wziąłem Mitsubishi.
Masz Julię?
Mam Żulę. Julię. <laughs>
Żule mam.
Julię masz? Ja mam piękne autko.
Tak, S jeden dziewięćset wszyscy, no.
Oddawajcie żule mi.
Ja mam ogólnie tego Alfa Romeo Competizione.
O, dobrze, a Bertbert, co ty masz za auto?
No, piękna jest.
A ja mam, nie wiem, poczekaj.
Ty nie wiem.
<laughs> Alfa Romeo jakąś na pewno, ale jaką?
Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Nie wiem.
O, to ma to samo.
Quadrifoglio masz. Ale powiem ci, ona Quadrifoglio jest...
Ja też mam Quadrifoglio. Dobra, wysyłam, wysyłam zaproszenie w takim razie, moi drodzy.
Quadrifoglio.
Pyk, proszę bardzo, S jeden dziewięćset wszyscy. E, I dzisiaj, moi drodzy, robimy właśnie wyścig na asfalcie, później wyścig
S jeden dziewięćset.
No.
crossowy, a później wyścig przełajowy.
No.
Tymi samymi autami.
I będzie ogień.
Tak, będzie ogień, będzie...
Wszystkie znowu wziął suwa.
Z czego
<laughs>
To jest dobry.
ja bardzo, ja bardzo niskie zawieszenie, nie?
Nieprawda, jaki S U V.
Więc ogólnie jak będzie wjazd na żwir, jak będzie wjazd na żwir albo na jakiś shooter, to ja zatrzymam się w miejscu, nie?
Ja nie mam S U V-a.
No.
Przecież ja mam w ogóle takie sportowe auto.
No ja też właśnie!
To znaczy nie, ta, to Alfa Romeo nie jest takie sportowe bardzo.
No to moje jest sportowe.
No moja jest. Teraz zobaczymy, co Bertbert wybrał.
Co to będzie, co to będzie? Wszyscy umrą, wszyscy umrą.
Ty masz czerwone? Kto ma czerwone?
O kurde. Bertbert.
Ja mam.
Ja mam zielone.
A, okej. A ja mam Forza Edition, zobaczcie.
No nie mam.
A
<laughs>
O nie.
faktycznie masz Forzę. Jaka w ogóle...
No to będzie, to będzie jeszcze lepszy, kurde.
Paweł, wejdź stąd w ogóle, bo mnie wkurzasz. Tylko mi ciśnienie podnosisz.
Co to mam? Ale wiesz co, jeżeli nie wygram e, wyścigu, to przynajmniej wygram, wiesz, tak e, z wyglądu, nie? Czy coś.
Nieprawda. Oby ci koła odpadły.
No. O ty świnku.
Tego ci życzę na nowym roku.
<laughs> Co?
Ja ci dam, oby mi koła odpadły. Co za łobuz normalnie.
Źle w ogóle podszedłem do tego ronda.
No właśnie.
To jest rondo? <laughs> A faktycznie.
No.
Ej, faktycznie, no dobra, myślałem, że to jest jakiś zakręt taki długi. Ale długi zakręt to nazywa się rondo.
Taki długi, długi.
Nie mam prawa jazdy, to nie wiem.
Masz prawo nie wiedzieć.
Masz prawo nie wiedzieć.
<laughs> Dokładnie.
Ma, nie ma żadnych praw.
Nie ma żadnych praw. Koty nie mają praw.
Co?
No właśnie tak.
Jak ty w ogóle tymi krótkimi łapami sięgasz do tego, do, do pedałów, ja się pytam.
Normalnie.
Jakim prawem?
Używam jasnej mocy.
Czy ty masz ten? Masz kuwetkę w bagażniku też?
<laughs> Tak?
Kuwetka w bagażniku.
Oczywiście. To jest podstawa. Jak myślisz, gdzie mogę się... No.
Na podstawie to se możesz, kurde.
Zaś mi uciekają.
Masakra, ale wypadłem.
Tak, najlepiej wypadnij i już nie wracaj na tor.
Znaczy, wiesz, w sensie jednym kółkiem wypadłem poza trasę i po prostu mówię, o nie, wypadłem.
Ajajaj.
Że tragedia po
To nie było,
Aj, Paweł.
prostu.
to nie było wypadnięcie w takim razie.
Straszysz nas tu, że już, że już cię tu nie będzie w tym wyścigu.
No nie? Straszysz czy, czy cieszy, czy, czy cieszę was?
Straszysz wręcz, no.
Straszę?
Cieszysz?
Ja bym się cieszył z twojego nieszczęścia, no weź, no.
Cieszę chyba.
Ja bym się cieszył.
<laughs> Skie oczywiście jak zawsze uczciwy i zawsze powie prawdę.
Szczery.
Ja przynajmniej jestem szczery, tak? Ja nie ściemniam.
Dobra.
Nie chcę...
Jak się Pawłowi w grze powinie noga, to się cieszę.
Co?
O!
Normalnie z łobuz, no. Tak oficjalnie, legalnie, oficjalnie, no.
Zwolnij tro... Berber, weź trochę go zwolnij. Przebij mu koła.
Bo czekaj, bo na razie jego nie mogę dogonić, bo on jedzie tą Forzą całą.
Aha, Paweł weź zwolnij Berberta.
Ale nie, ogólnie Forza Edition to jest ta wersja taka po prostu najdroższa, nie?
Nie, to taka najbardziej chyba dobra.
Nie, nie, właśnie to jest o jakość, nie?
Nie, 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 on, tu chodzi o jakość, wiesz, o ten, o prestiż, że tak powiem, auta.
Tak, dokładnie, że po prostu, wiesz, to auto jest w tym momencie najdroższe, nie?
Tak. Ale ogólnie wersja Quadrifoglio, Quadrifoglio to jest wersja limitowana.
O Boże, ale wpadłem w poślizg. Tak?
Tak. To jest bardzo eks-, eksklu-, ekskluzywna, że tak powiem, wersja.
Aha, to ja niepotrzebnie po tych bandach tak jeżdżę.
No, szkoda powiem lakieru. Dobra, Skie, uspokój się, bo band zaliczyłeś kilka już. <coughs> Burdy w sensie bandy.
No gdzie mnie tu wbijasz? To... Boże, dosłownie przed metą mnie wziął, wbił w bandę i wyprzedził. Co za świnia normalnie.
To? Na bezczelnego.
Co za świnia, normalnie na bezczelnego, co za Bertbert.
Ale dogoniłem cię, kurde, dogoniłem cię.
No nie?
Ale to było w jego
Masakra.
A.
Nie, bo, bo jak Bert, jak Skim powiedział, że to jest jakaś wersja oficjalna szkoda lakieru, to zwolniłem trochę.
stylu bardzo, nie? <laughs>
<laughs> Co?
To był, to był błąd Pawła po prostu.
No.
Ale strata dwie dziesiąte sekundy faktycznie.
Dokładnie.
I tu już mamy
Normalnie.
Okej.
wszyscy równe szanse w zasadzie, nie?
Tak. W sumie...
Na bezczelnego. O, losowanko, dawaj mi jakieś fajne auto, fajne auto, fajne auto.
Eee, Hyundai.
Dziękuję.
I to z tego roku.
Dostałem t-shirta.
Znaczy, nie, z poprzedniego. <laughs> Przepraszam.
<laughs> Dostałem t-shirta.
Przepraszam. dwa tysiące dziewiętnasty to już poprzedni rok jest.
Nie, ja, ja
Stary rok.
<laughs> Stary rok, nieaktualny.
dostałem różową czapeczkę, także ja miałem gorzej.
O rany.
Bo my to nagrywamy o szóstej rano, drugiego stycznia.
Masakra. Tak, dokładnie, oczywiście.
Oczywiście, <laughs> tak.
O szóstej rano.
E, dobra, słuchajcie, teraz wyścig crossowy.
Bo ja o szóstej rano bym wstał.
Szlak rajdowy przez Astmoor.
Dla widzów wszystko, Berbert. Przez co? Przez astmę?
Tak, przez astmę.
I już mnie płuca bolą od tego.
Płuca cię bolą? Dobrze.
My lungs are hurting.
Płuca, no płuca.
Ciśniemy, proszę bardzo. Kolejna runda. Tym razem wyścig
Berbert żyje.
Żyję.
crossowy. Oczywiście Alfą Romeo, <laughs> Romeo,
Alfa Romeo.
No co?
Rodeo z jeden dziewięćset.
Quadrifoglio.
E, również na niskim zawieszeniu, więc będzie śmiesznie. A najlepszy będzie wyścig w ogóle przełajowy tym autem, nie?
No.
A weź mi nie mów nawet.
To będzie taka masakra, taka kaszana.
Tamten w B M W wygrałem, bo było fajnie, bo miałem przewagę, a tutaj będzie ciężko raczej.
Właśnie miał nieuczciwą przewagę miał.
No, tu, no to może być ciężko. Tak.
Jaką przewagę? To był skill. Berbert.
Tak, to był skill wtedy.
Ty się nie myl.
Dokładnie.
Słuchajcie, jestem nowy w tej grze, mogę pewnych rzeczy nie wiedzieć.
Tak, dokładnie. Także masz prawo się nie odzywać.
Co? Jaki nowy? Masz prawo się nie odzywać, co za łobuz, no.
<laughs>
Popłacz się, no.
Popłacz się!
Tak.
Oddaj Milky Way'a!
No, Milky Way'a nam wisisz. Z tamtego roku.
Milky Way?
Z tamtego roku jeszcze.
Jeszcze, no, z tam...
Milky Way to jest z tamtego roku.
Milky Way z tamtego roku. No.
Teraz będzie ma- <clears throat> Teraz będą Marsy.
A wiecie, co było w tamtym roku?
Co było? Nic nie było.
Tamten rok, który już nie ma.
No.
Którego już nie ma.
Co za łobuz normalnie.
Oddawaj cukierki.
Okej.
Give me candy.
To jest wyścig typu sprint.
Bertbert ma ten, ma cukier, cukier w kostkach.
Ej, patrz ile tu zakrętów jest, nie? W pewnym momencie to...
O nie, nie, co to żeś wybrał, Paweł?
<laughs> To będzie po prostu masakra.
Tak jak chciałem policzyć ile... Chciałem policzyć, ile razy wypadnę, a ty mi tego nie umożliwiłeś, Paweł.
No przepraszam, to sobie policzysz, jak będziesz wypadał, nie?
Okej.
Jeden, <laughs> dwa, trzy.
<laughs> Masakra. No per ma szybsze auto, zobacz.
Dobra, jedziemy.
Jakie szybsze. Albo może...
Nieprawda, on oszukuje. On ma tego, on ma bot menu.
O.
Co to jest bot menu w ogóle?
No to co masz?
<clears throat> To masz właśnie, no przecież nie wiesz?
Dobra, pierwszy
Nie wiem.
Bertbert, nie oszukuj.
zakręt. Boże, jeszcze mnie dobił Bertbert, ty łobuzie.
No.
Tak!
I czemu policja mnie goni?
<clears throat> Zahamuj go! To Paweł cię goni, a nie policja.
Zatrzymaj się! Kontrola! Bileciki do kontroli. <laughs> Do, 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 dokumenciki niech będą.
Bileciki. Mam tą... E, moja postać, e, widzę, ma na ręce tą opaskę Horizon, czyli mogę tu być po prostu.
<laughs> Tak, masz przepustkę.
Co?
Bez plakietki, ale jest opaska.
No znowu się we mnie wbiłeś, typie, nie umiesz...
Czy... No sorry, no sorry, no
Nie.
No co?
nie mogę wyhamować.
Stać, policja!
Tak, zatrzymaj go! Nie daj mu jechać!
Co za... Ale mówisz do mnie czy do Bertberta?
Do Berberta.
Gdzie ty po trawniku tam ciśniesz?
Czekaj, bo trac, straciłem panowanie nad autem.
Berber, zatrzymaj go, mówię ci. <clears throat> Nad sobą.
No, nad sobą już dawno.
Stać, policja, Bertbert!
Weź te sygnały, kurde, weź.
Milky Way do kontroli!
Ty co?
Milky Way to masz, to żyjesz na Milky Wayu.
Pokaż tą kontrabandę z bagażnika.
Uuu.
Zaraz wyciągnę broń po prostu i, i bym tak rozstrzelał po prostu z tego <laughs> auta.
Wyciągaj to, co tam masz.
Dawaj czekoladki z bagażnika. Wiem, że
No nie?
Chwila, swędzi mnie szyja, poczekaj, <laughs> muszę się podrapać.
je tam masz. Tak, podrap się, podrap się teraz.
Dobra, o teraz mogę się podrapać, póki mi auto... O, dobra.
Dobra.
W dobrym momencie mnie zaswędziało.
Śmigamy, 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 śmigamy. Co? W dobrym momencie zaswędziało to? <laughs>
Co?
Co za gościu normalnie?
Z wrażenia stop... Z, z, zatrzymałem się z wrażenia.
No ja aż z wrażenia wcisnął hamulec, nie?
Chciałem powiedzieć stanąłem, ale to nie by źle zabrzmiało.
<laughs> Co? Stanąłeś? Co?
Co? Co?
Splunął, no.
Co ty mówisz, kocie?
No, taka sytuacja.
Nie, dziewięć, a sto osiemdziesiąt, dobra.
osiemdziesiąt! Nie sto osiemdziesiąt.
Dawaj, kręcisz tym.
Ale fajne, brudne auto.
No, też mi się to podoba, tak się brudzi.
Kto takie zakręty wybrał?
Such a dirty, such a dirty car po prostu.
Porąbaniec jakiś. O nie, wypada mi słuchawka z lewego ucha. <laughs> O nie!
No.
Masz wyrobione ucho, ci mówiłem już.
Co?
Mam zbyt duże ucho.
Gumowe ucho, no.
Nie, gumowe ucho, przestań.
<laughs> Sam ci gumowe ucho.
Co jesteś gumowe ucho?
No.
O nie, zatrzymałem się. Najgorzej.
Dobra, jedziemy.
Tak, zatrzymaj się, nie ruszaj więcej. Bertbert, stój!
Ej, krótki ten wyścig.
Wyłącz silnik. No wyścigi są krótkie teraz, tak.
Paweł, Paweł, zatrzymaj go.
Stać, Bertbert!
Nie mogę stanąć.
Policja! O Boże.
Chyba u ciebie w domu, Paweł.
Kurde, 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 jedź, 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 jedź.
Jak? Co ci dam zaraz w domu policję?
O, na ulicę wjechałem.
Na ulicę wjechałeś? A my do mety.
No. Nieprawda, oszukujecie znowu.
No. Okej, dobra, proszę bardzo. Kolejny wyścig zrobiony.
O, wszyscy dojechali, bardzo dobrze.
Tak, tak.
No, w końcu wszyscy dojechali, dokładnie. Okej, to teraz wyścig przełajowy będzie, co?
O!
No.
Jeszcze jak?
Nie, Paweł.
Teraz wyścig przełajowy.
Paweł. Ale Paweł.
<laughs> Co?
<laughs> Co?
Skie, czy wszystko okej?
Eee, co się stało z twoim mózgiem? To...
Losowanie.
Bo mi, bo mi lekarz tabletki zmienił, wiesz?
A, okej, na czopki.
No
<laughs> Nie,
Ale bierz...
nie no.
tak, na czopki, dokładnie.
Miałem mieć auto z pięćdziesiątego
Teraz mam takie czopki.
Ale bierz, ale bierz je doustnie, ja wiem o tym.
czwartego, a mam jakieś spodenki.
<laughs> Co?
<laughs> O, rany. <clears throat> Okej.
Ej, no miało być tak pięknie. Miałem mieć auto z pięćdziesiątego czwartego, mi wylosował jakieś spodenki.
Cyk.
<laughs> Co?
Co?
<laughs> Jakieś krótkie
Okej.
Spodenki?
spodenki.
Teraz...
To i tak lepiej niż kaszkiet.
Teraz co? <laughs> Kolejny wyścig będzie...
No właśnie kaszkiet to bym chciał, no.
Kolejny wyścig to będzie rajd przełajowy przez Beachview.
No nie teraz przełajowy, tak?
Przełajowy wyścig Alfa Romeo S jeden. Proszę bardzo.
Tam może. Przełajowy?
Ciśniemy.
A musisz?
Musi być przełajowy, oczywiście, że tak.
No to <clears throat> niech będzie.
Co to za wyścig, jak nie przełajowy, no?
No właśnie. No i Skie się dusi. Proszę bardzo.
Zapalenie płuc.
W nowym roku, tak.
To pewnie przez, te, pewnie przez ten dym, który puszczam.
Ja się poświę... Ja się poświęcam dla was. <clears throat> Żeby odcinki były takie, wiecie, fajne w ogóle ze mną, a tu kurde, zobacz.
Tak, tak, tak. Od tamtego roku normalnie cały czas chore gardło masz.
Żeby robić przestery.
Od listopada, no.
Listopada aż? Kurczę, nieźle.
No.
A tu już jest grudzień dwa tysiące dwudziesty, a on dalej ma.
<laughs> Grudzień dwa tysiące dwudziesty.
Co? Rok później?
<laughs>
Bo jesteś bardzo do przodu, wiesz? Uważaj, bo ci z tyłu zabraknie. <laughs> No.
A już zabrakło, dlatego idę do przodu.
Bo Bertbert się w czasie cofnął, wiesz, żeby nam powiedzieć, kto wygra wyścigi w ogóle.
No. A, okej, dobra. Spoko, loko.
To jest Bertbert w przyszłości.
Dobra. Ciśniemy, moi drodzy, ciśniemy.
Płaczek.
Co? Dobra.
Dawaj, jedziemy. O kurde, nie.
No nie, nie, <laughs> no już, już widzę.
To nie może, to się nie może dobrze.
O nie, no o Boże, już wjechałem tu w ścianę.
Jezu, Jezu, Jezu.
O Jezu, a cóż to za wojacy.
Berberta tak miota jak szatanem w ogóle.
Co nie?
Masakra, jak się tym jedzie.
O Jezu. Ale rzuca na bok.
Ale Bertbert chyba ma wyższe zawieszenie o pięć centymetrów. Zobacz, jak poszedł do przodu.
No, tak go trochę wypchnęło do przodu.
No fajnie mi się jedzie. Na razie ten, ten początek jest fajny. O kurde, woda.
No nie?
Oj, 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 oj.
Ło, chłopie, jakie to jest normalnie, to jest rzeka, a nie woda.
Nie trafiłem punktu, noż.
Dobra, jedziemy do przodu.
Woda to jest kałuża. Jak już.
Shit happen.
A tutaj to tymczasem mamy normalnie rzekę całą.
To jak cisnę tym autem szybko, co jest?
Co nie?
Co tu się dzieje, ja się pytam.
O nie, tu jest woda.
Te auto jest totalnie...
Moje auto nie może trójki rzucić.
Te auto to jest to...
Dlaczego mam jeździć po wodzie, gro?
O!
O nie, wypadam.
Dawaj, dawaj, jedziesz. Dawaj, dawaj, jedziesz, ty jedziesz.
Dawaj, próbujemy, próbujemy. Wow, na piaski wjeżdżam jakieś.
O owce, o nie, przejeżdżam owce, które przenikam przez...
Rozjedź owce.
Nie rozjeżdżaj owiec.
Przenikłem przez nie.
Jak przenikasz przez owce? Ty czarodzieju, czarownico jedna.
Wizard.
O nie, zatrzymało mnie morze.
Wizard V dwa. <laughs> Zatrzymał mnie morze.
Z- zatrzyma mnie morze.
A, mo a może cię on zatrzymał?
Normalnie morze mnie wciągnęło, stary.
No kto wie, kto wie.
No nie?
Dobra, ale nie po wodzie, synek, nie po wodzie.
Okej.
Dobra.
Tak, właśnie po wodzie jedź, po wodzie, super.
No właśnie nie, bo mnie spowalnia.
Tak, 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 właśnie o to chodzi. Taki jest plan tej gry.
Dawaj, jazda. Masakra.
Jechać po wodzie, tak?
Tak. Jak Jezus po wodzie.
Dobrze, Skie.
Jak te auto normalnie źle ciśnie tutaj.
Jak... Ej, nie jest źle, Paweł, powiem ci.
Nie, jest strasznie źle.
Jest tragicznie po prostu.
No.
Tak mi się płynnie jedzie bardzo.
Jakie płynie, ty chyba kurde jesteś ślepy.
Och.
<laughs> Nie mam czucia.
Ale wiesz co byśmy musieli kiedyś, żeby zmierzyć się tak naprawdę mm, w tym, w Forzie, musielibyśmy wziąć dokładnie te same samochody chyba.
No mamy te same, Paweł.
Nie, nie mamy.
<clears throat> O nie, minąłem punkt.
Musi- musielibyśmy wziąć dokładnie te same auta i dokładnie ten sam tuning, wiesz? Bo kwestia jest taka, że po prostu jeżeli ktoś weźmie...
Gra mnie oszukała, wiesz?
Być może masz mocniejszy tuning też zrobiony, nie wiem jak to jest. Ale to jest po prostu niesamowite, jak ty bardzo do przodu pojechałeś, nie? Na prostej, na prostej.
Ja też miał inne auto, inne zawieszenie zupełnie.
Tak, może mieć faktycznie inaczej zawieszenie w ogóle skonstruowane, nie?
No nie wiem, ja mam, no, mamy tak samo w sumie wszystko.
Dokładnie. Bo przy tuningu, przy tuningu, przy tuningu wybierasz sobie też zawieszenie i wybierasz sobie tak na, na przechyły i tak dalej.
To jest. Czego mnie cofnęło?
Okej, to co? Zaraz jeszcze może taki wyścig taki e, uliczny, ale na prostej, na, na autostradę pojedziemy.
A tam. Takie wyścigi. O kurde.
Okej.
No.
<clears throat> Zobaczymy to, top ten, V-Max.
I zoba- zobaczymy, zobaczymy, kto ma V max i ile prędkości.
No właśnie. Bo może ja mam wyższy, wyższe zawieszenie niż Paweł, ale może Paweł ma lepszego V-Maxa, albo Skie
Tak, może tak
A to
ma
być.
możliwe.
V-Maxa.
Nie, bo ogólnie tuning jest naprawdę bardzo skomplikowany, tam bardzo dużo rzeczy można zmieniać.
Ja nie mam V-Maxa.
Więc... <laughs> Nie ma V maxa. No i skie, po prostu załamałeś mnie.
<laughs> Moje auto się, moje auto się rozpędza w nieskończoność. Auto! Kurde. Dostałem rzadkie liliowe leginsy.
<laughs> Co za koleś.
Jej!
<laughs>
To li, li, liliowe jeszcze.
Dobra, to chodźcie, spotykamy się na początku e, tego, autostrady.
Dobra, teleportuję się. Ja mogę. Haha.
<laughs>
A jak się tam teleportuje?
Tak, widzimy się na miejscu.
Bo ja tylko jestem taki biedak i nie mogę się teleportować.
Dobra, moi drodzy, to jedziemy w takim razie e, wyścig jeszcze teraz na e, jedną e, autos autostradową.
Tak, zobaczymy, kto jest, kto będzie szybszy.
Zobaczymy, kto będzie szybszy, nie? To co, na trzy cztery na ry, tak?
Okej, na ry.
<clears throat> Nary.
Tylko równo, panowie, <laughs> żeby ktoś nie pojechał falstartem.
Dobra. Dawaj.
trzy, cztery.
Dobra, nie wiem, czy to było ten, ale...
No początek miałem lepszy, ale zaraz pewnie przerąbię i tak.
Znaczy może być tak, że wjechałeś po prostu troszkę wcześniej. Dobra, moi drodzy, więc chcieliśmy zrobić jeszcze wyścig na prostej na jedną autostradową. Ale okazuje się, że jakiś błąd jest i po prostu cały czas, za każdym razem mi po prostu gra się wyłącza. Od tak, po prostu nie ma żadnego błędu, nie ma nic. Od razu mi się gra wyłącza i po prostu, no cóż, nie możemy zrobić w tunelu.
Po prostu Pawłowi nie idzie, po prostu ma dzisiaj pecha, dostaje bana.
Ale za każdym razem w tunelu, w tym samym miejscu w tunelu od razu mi się gra wyłącza, po prostu. Koniec. Nagle tak by, wiesz, tak by prądu zabrakło, nie? W grze.
Po prostu twoja, twoja gra nie
<laughs>
Totalnie.
lubi, nie lubi tuneli, ewidentnie.
Tak, myślę, że tak to może być. Więc moi drodzy, ten odcinek troszkę krótszy, ale dzięki za uwagę. Tym sobie kończymy. Na końcu odcinka jeszcze dalej.
Co tu się dzieje?
Trzymajcie się, hejos!
Skie, jaką ma przewagę teraz.
<laughs> Na razie się ma, cześć!
<laughs> Na razie. Ej, co za przewaga, Skie, co to ma być w ogóle?
<laughs>